Stosowanie represji.
To weźmy się za szczegóły. Gdzie może jeździć rowerzysta? Czy rowerzysta może jeździć po chodniku?
Rowerzysta może skorzystać z chodnika, ale tylko w określonych przypadkach. Są to przypadki wtedy, kiedy, tak naprawdę dwa przypadki. Wtedy, kiedy prędkość na drodze jest wyższa niż dozwolona prędkość niż 50 km na godzinę i chodnik ma szerokość 2 metrów, a wtedy może korzystać kierujący rowerem z chodnika. Drugi przypadek to są warunki drogowe. Szczególnie chodzi tutaj o pogodę, ulewny deszcz, mgła i tak dalej, lub zagrożenie bezpieczeństwa. Jeśli kierujący stwierdziłby, że zagraża, jadąc drogą zagraża swojemu bezpieczeństwu, może skorzystać w wyjątkowym przypadku z chodnika. Więc też, ale musi wówczas zachować szczególną ostrożność, bo jest kierującym, dostosować prędkość do prędkości pieszego i oczywiście ustąpić im pierwszeństwa.
A co z dziećmi? Mamy rowerowy maj, dzieci do szkoły zachęcane są do tego, żeby do szkoły jeździć na rowerach. Którędy dziecko może jechać do szkoły na rowerze i czy musi mieć kartę rowerową?
Dziecko, tutaj przepisy prawa o ruchu drogowym, artykuł 2 reguluje nam, kto jest pieszym, a kto rowerzystą, i dziecko w wieku do 10 roku życia jest pieszym i powinno korzystać z chodnika i mieć opiekę dorosłego. I to tutaj dorosłego 18-letniego, ponieważ do 7 roku życia może się opiekować 10-latek, ale w momencie, kiedy korzysta z roweru, powinna korzystać z opieki osoby dorosłej i zachować się jak pieszy, czyli jechać z lewej strony drogi, przy lewej krawędzi jezdni.
Kask? Kask?
Kask jest nieobowiązkowy, na razie korzystają kierujący motorowerami, natomiast zawsze zalecamy korzystanie z kasków, ponieważ niejednemu rowerzyście uratowały życie.
A co znaczy, że rowerzysta musi dostosować prędkość do pieszych na chodniku?
No to są już pojęcia ogólne. Nie da się przepisami tej prędkości dokładnie określić. No to jest prędkość, którą musi sam ocenić, żeby nie powodował zagrożenia, nie spychał pieszych z chodnika. Generalnie w tym szerokim pojęciu zachował szczególną ostrożność i nie utrudniał ruchu pieszych.
Gdzie można jeździć hulajnogą elektryczną?
A przepisy hulajnóg elektrycznych są podobne do przepisów rowerów. Też muszą kierujący hulajnogami zachować szczególną ostrożność i nie przekraczać tej prędkości takiej, żeby nie utrudniali ruchu pieszym. 25 km na godzinę to jest skrajna prędkość, którą mogą osiągać.
I jeszcze ostatnie pytanie na koniec, panie komisarzu. Jaki jest mandat za przejechanie na rowerze przez przejście dla pieszych?
To jest mandat w wysokości 100 zł. I jeszcze chciałbym podkreślić, że przejechanie rowerem przez przejście dla pieszych jest traktowane jako włączanie się do ruchu i jeśli dojdzie do zdarzenia drogowego, to kierujący takim rowerem jest traktowany jak inny kierujący pojazdem, więc jest sprawcą zdarzenia drogowego w momencie, kiedy dojdzie do kolizji z pojazdem, który prawidłowo jechał drogą.
A może stracić wtedy prawo jazdy kierujący rowerem?
Tak, jeśli wykroczenie jest szczególnie niebezpieczne, policjant ma możliwość przy zagrożeniu bezpieczeństwa ruchu drogowego nawet zatrzymać prawo jazdy.
Podkomisarz Mariusz Ryc z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Głównej Policji, dziękuję za rozmowę.